Podasz człowiekowi chemię.
I?
On po tej chemii pierdolnie.
No dobra.
Zależnie od tego, ile podasz chemii, figurant zejdzie za godzinę, dwie, czy dajmy na to trzy. Tu jest wyliczone, że dostanie rozległego zawału za pięć godzin. Tylko musisz wszystko dokładnie wlać. Zabijesz tym człowieka.
Mhm.
Ile wlałeś chemii?
Wszystko.
Nie łżyj.
Co? Dlaczego mi nie ufacie?
No już mam dosyć.
Czemu nie wlałeś wszystkiego?
Bo chciałem sobie zostawić. Mam takiego chuja w Garwolinie, co mi tłumik źle pospawał.
Figurant miał zejść, nie dostać wylewu. Teraz może się obudzić i zacząć gadać. Takich rzeczy się nie robi. To jest spierdolona robota.
Nie uważam tak.